Witam Państwa. W pierwszej w nowym roku Kulturze pod ręką zapraszam Państwa na podróż po najważniejszych wydarzeniach minionego roku. W tej chwili na Ratajach nie widać oznak zimy, ale dzięki naszym archiwom możemy przenieść się do minionego stycznia i razem z półkolonistami z Rataj podziwiać ogród botaniczny w prawdziwie zimowej scenerii.
Tylko wy macie taką super okazję i możecie teraz ze mną przejść, zobaczyć ogród botaniczny zimą. Jest piękny śnieg, piękna pogoda i będziemy dzisiaj, trochę, będę wam trochę opowiadała o ptakach.
Ogród botaniczny zimą jest zamknięty, ale nie dla półkolonistów z Domu Kultury Jagiellonka. Dzieci zwiedzały go w poniedziałek dwudziestego pierwszego stycznia. Wiele roślin ukryło się pod śniegiem, w trakcie spaceru po botaniku można jednak zwrócić uwagę na inne rzeczy. Półkoloniści zajęli się zagadnieniem dokarmiania ptaków. Po kilku chwilach spędzonych w ogrodzie dzieci zgromadziły sporo pożytecznych informacji, które przydadzą nam się, jeśli zechcemy dokarmiać ptaki.
Karmnik, w jakim będą te ziarenka albo inne rzeczy, to żeby miał dach.
To jak się zaczyna dokarmiać ptaki, to trzeba je codziennie dokarmiać, dlatego, bo jak się przestanie, to ptaki nadal będą przylatywać i będą traciły siły i mogą sobie nie poradzić później.
Oprócz wiadomości na temat dokarmiania w czasie wycieczki dzieci poznawały różne gatunki ptaków. Dowiedziały się, jak wygląda kowalik i jak rozróżnić wróbla od mazurka. A skoro jesteśmy w ogrodzie botanicznym, to nie sposób pominąć powtórki z botaniki.
To, to sakura, sosna zwyczajna. I to jest drzewo jakie? Liściaste, iglaste jakie? Iglaste, pięknie. A co takie drzewo ma za owoce? O, igły ma. I co ma jeszcze? Ma szyszki. A co w środku szyszki co ze sobie zawierają? Nasiona. Nasiona.
Ferie w ogrodzie botanicznym to nie tylko lekcja przyrody. Organizatorzy półkolonii przygotowali dla najmłodszych także warsztaty plastyczne. Piaskowa kraina to zajęcia, w trakcie których półkoloniści dekorują kolorowym piaskiem doniczki. Do dziecięcych arcydzieł na koniec trafiają rośliny, które najmłodsi zabierają do domu. Taki sposób spędzania czasu ogród botaniczny oferuje od dwóch lat. Zajęcia są adresowane nie tylko dla dzieci.
Mamy też zajęcia różne artystyczne dla osób starszych, czy na przykład mamy różne wykłady. Są to też wykłady ornitologiczne, czy na przykład spotkania poetyckie.
Więcej informacji na temat zimowej działalności ogrodu można znaleźć na jego stronie internetowej.
W zeszłym roku zima trzymała bardzo długo, a dla nas wielką radością było pokazać Państwu relację z rajdu wiosennego organizowanego przez ratajski oddział P T T K. To był pierwszy tak ciepły weekend w tym roku. Słoneczna pogoda zachęcała do wyjścia z domu. Dla mieszkańców Rataj sobota trzynastego kwietnia była okazją do wspólnego spaceru po lesie. Oddział Polskiego Towarzystwa Turystyczno-Krajoznawczego z osiedla Jagiellońskiego zorganizował tego dnia rajd pieszy. Jego meta mieściła się w Czapurach, a uczestnicy docierali na nią trasami wiodącymi z Głuszyny, Rogalinka czy Starołęki. Na rajd można było się wybrać pieszo, z kijkami do Nordic Walkingu albo rowerem, a dookoła wszędzie było widać wiosnę.
Jechaliśmy tutaj wzdłuż tej rzeczki, także ptaki, przyroda, widać, że wiosna już całą parą.
I ludzie z grabiami w ogródkach. <laughs> Także wiosna na pewno już jest.
Widzieliśmy cytrynki, motylki, zaskrońca żeśmy spotkali po drodze. No i bardzo się przyjemnie dzisiaj szło, bo słoneczko nam świeciło. I naprawdę, że jestem zadowolona, chociaż jestem po dwóch zawałach, ale wszystkie rajdy chodzę.
Rajdy P T T K są okazją do integracji ludzi w każdym wieku. Na mecie spotykają się nie tylko seniorzy, ale także dzieci i młodzież.
Dzisiaj jak szłyśmy, było bardzo słonecznie i e, była bardzo miła pogoda, że aż się chciało żyć.
Zawsze można sobie odpocząć, można się dotlenić, możemy, możemy się razem spotkać, możemy spędzić razem czas.
Trochę zmęczone, ale, ale dobrze.
No nie, no zmęczenie to jest takie e, dobre, pozytywnie zmęczenie, nie?
Wiosenne. Wiosenne. Tak, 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 Tak.
Dojście na metę po kilometrach wędrówki nie oznacza odpoczynku. Piechurzy mogą usiąść, posilić się ciepłą grochówką, ale po chwili wypada wziąć udział w konkurencjach sprawnościowych. To już tradycja rajdów ratajskiego P T T K. W dwa tysiące trzynastym roku kamera Kultury pod ręką gościła w przedszkolach i szkołach. Jedną z takich wizyt chcemy teraz Państwu przypomnieć. Przedszkolaki z osiedla Piastowskiego nauczyły się właśnie nowej piosenki i nie byłoby w tym nic nadzwyczajnego, gdyby nie fakt, że uczyła ich Halina Benedyk. Piosenkarka znana z takich przebojów jak Mamy po dwadzieścia lat czy Frontiera odwiedziła przedszkole numer sto dziewiętnaście imieniem Lecha we wtorek dwudziestego trzeciego kwietnia.
Halina Benedyk przyjechała do przedszkolaków na spotkanie z cyklu Ludzie i ich pasje. Maluchom nie tylko śpiewała, ale także opowiadała o swojej karierze oraz o tym, że już w przedszkolu marzyła o zostaniu piosenkarką.
Jak na podwórku to sobie organizowałam jako mała dziewczynka, to y, czułam się tam jak księżniczka. Jeszcze takie długie spódniczki sobie ubierałam i brałam, to był patyk, cokolwiek to było w rączce i śpiewałam. I te moje marzenia były zawsze związane z piosenką.
Dzięki pani Halinie dzieci dowiedziały się, że ćwierć wieku temu płyty z muzyką wyglądały nieco inaczej. Halina Benedyk pokazała przedszkolakom swój pierwszy longplay i jedną z nowszych płyt Dajmy dzieciom uśmiech. Ten tytuł od kilku lat jest mottem piosenkarki, która dużo zawodowej energii i uwagi poświęca właśnie dzieciom.
Uczę dzieci, no i mamy takie spotkania jak dzisiaj z takimi <laughs> maluszkami, to są tak piękne dzieci, że te, tą, tą chwilę, kiedy się spotkamy, mam nadzieję, że to w obydwie strony działa. Tak jak one dają mnie dużo radości, mam nadzieję, że przez ten moment coś zdążyłam im przekazać, a, a myślę, że najbardziej z tego dzisiejszego spotkania zapamiętają piosenkę.
Miejscem, w którym nie mogło naszej ekipy zabraknąć, jest Spółdzielczy Stadion Sportowy Olimp. Zapraszam Państwa teraz na relację z majowej Olimpiady Osób Niepełnosprawnych. Kilkadziesiąt osób, cztery drużyny, wiele emocji i radość z wygranej. Tak wyglądała czwarta sportowa Olimpiada Osób Niepełnosprawnych. W środę dwudziestego drugiego maja zawodnicy spotkali się na stadionie sportowym Olimp na osiedlu Rusa. Sportowe konkurencje dla nich przygotowały placówki kulturalne z tego osiedla.
Jak co roku przygotowujemy szereg konkurencji sprawnościowych, są tam konkurencje biegowe, rzutne, skoczne. W tym roku zrobiliśmy podział na zawodników na wózkach inwalidzkich oraz zawodników, no, którzy nie są na wózkach inwalidzkich, kobiet i mężczyzn.
Do udziału w konkurencjach, między innymi w tym torze przeszkód, udało się nakłonić nie tylko osoby niepełnosprawne z klubów Amicus, Azyl, Tacy Sami czy warsztatów terapii zajęciowej Przyjaciele, ale również ich opiekunów. A opiekunowie stwierdzali, że potrzebują nieco więcej treningów, by dorównać swoim podopiecznym. Uczestnicy olimpiady są, jak widać, w dobrej formie, a wszystko dzięki codziennej dawce ruchu.
Mamy trochę sprzętu takiego rehabilitacyjnego w klubie, typu tam rowerki, stoperki.
I w tym momencie tak, trochę sobie to trenują, ale to nie tak typowo, że, że przed taką imprezą po prostu to robimy sobie na co dzień, jak się spotykamy, także jakichś takich specjalnych przygotowań tutaj nie robimy.
Uczestnicy podeszli do zawodów poważnie, ale ze świadomością, że to tylko zabawa.
Oni jakąś rywalizację też czują i, i cieszą się później, jak zdobywają jakieś medale. To jest, nie jest istotne, które miejsce, tylko żeby wziąć udział i nawet jak co po niektóremu nie wychodzi jakaś konkurencja, to nawet czasami są źli.
Każdy uczestnik olimpiady na osiedlu Rusa mógł czuć się zwycięzcą.
Wszyscy zawodnicy, opiekunowie, wychowawcy uhonorowani zostają pamiątkowymi medalami. W tym roku były to wszystkie okazałe złote medale. Wszystkie kluby na ręce kapitana otrzymują pamiątkowy, pamiątkowy puchar i wszyscy uczestnicy otrzymają pamiątkowe dyplomy.
Dodatkową nagrodą dla zawodników był pokaz zumby, który przygotowali uczniowie zespołu szkół ogólnokształcących numer jeden ze Swarzędza. Ratajskim półkolonistom towarzyszyliśmy nie tylko w trakcie ferii zimowych, ale również w czasie letnich wakacji. Z czym kojarzy się Państwu Biała Dama? Oczywiście z kurnikiem. Takie same skojarzenia od tegorocznych wakacji będą mieli także półkoloniści z Domu Kultury Jubilat na osiedlu Tysiąclecia, którzy w czwartek czwartego lipca pojechali na wycieczkę nad Jezioro Kórnickie. Biała Dama to jednak nie tylko znana z portretu Teofila z Działyńskich jedna z właścicielek Kórnika. Białą Damę spotkamy także w przystani położonej niedaleko Kórnickiego Zamku. I właśnie na przystań udali się półkoloniści. Tym razem Biała Dama zostaje przy brzegu, a w rejs wyrusza Anna Maria, a na jej pokładzie załoga z Jubilata. Statek opływa całe jezioro, a w trakcie rejsu półkoloniści mogą dowiedzieć się wielu ciekawych opowieści o Kórniku i okolicy, a więc o jednym z najstarszych piastowskich grodów Bninie, czy nie mniej sławnym od kilku lat Prowencie.
Tutaj też stoi do dziś zabytkowa oficyna, w której urodziła się najwybitniejsza poetka polska Wisława Szymborska.
W czasie rejsu nad półkolonistami czuwa pan kapitan oraz sternik. Podstawowy obowiązek załoganta to wykonywanie ich poleceń. Niesfornym adeptom pan sternik zaaplikował dawkę marynarskiej musztry. Oczywiście na wesoło, bo półkoloniści z Jubilata okazali się dobrą załogą.
Załoga była dzielna, odważna, nie sprawiała większych kłopotów podczas rejsu.
Portem docelowym półkolonistów z Jubilata były Błonie. Tutaj po drugiej stronie Jeziora Kórnickiego na zakończenie wycieczki czekało ognisko i wspólne zabawy. Byliśmy również na imprezach plenerowych organizowanych przez Spółdzielnię Mieszkaniową Osiedle Młodych. Oto skrócona relacja jednej z takich imprez, pożegnanie lata na Chartowie. Lato powoli odchodzi, a mieszkańcy naszej dzielnicy tradycyjnie żegnają je zabawą. W niedzielę ósmego września pożegnanie lata zorganizowała Spółdzielnia Mieszkaniowa Osiedle Młodych i placówki kulturalne z Chartowa. Wszyscy, którzy chcieli wziąć udział w zabawach, koncertach, konkursach, zjawili się w parku przy osiedlu Tysiąclecia. Tu już od godziny trzynastej nie brakowało atrakcji, a zaczęło się od występu Rogozińskiej Orkiestry Dętej. Orkiestrze założonej ponad czterdzieści lat temu często towarzyszy zespół taneczno-marszowy Pa Marche, także na Chartowie nie mogło zabraknąć tych utalentowanych dziewczyn. Utalentowaną młodzieżą może także pochwalić się nasza dzielnica. Na estradzie wystąpiły formacje dobrze już znane ratajskiej publiczności. Ratajska publiczność miała już okazję poznać kolejny zespół. Abba Cover przyjechał na Chartowo z piosenkami Abby.
Gwiazdą wieczoru była Magdalena Wasylik, chociaż jest bardzo młoda, ma już spore doświadczenie, a zdobywała je między innymi na Ratajach, współpracując z grupą artystyczną Erato.
Kiedy miałam, nie wiem, około jedenastu dwunastu lat, występowałam tutaj gościnnie z grupą artystyczną Erato. Graliśmy razem w kilku fajnych musicalach, na przykład w Luizie, gdzie jest Marika, gdzie zagrałam główne role. Często też tutaj przybywałam na różne festiwale, na przykład Ofara. Czasami udawało się coś wygrać, czasami jakieś wyróżnienie, a no, czasami jednak wracało się bez nagrody, ale mimo wszystko wspominam to miasto bardzo fajnie i, i, no i cieszę się, że zagram tutaj koncert.
Dla ratajskiej publiczności Magdalena Wasylik przygotowała covery oraz piosenki, które chce zamieścić na swojej debiutanckiej płycie. W niedzielne popołudnie i wieczór sporo działo się również dookoła estrady. Tradycją pożegnania lata na Hartowie jest bieg organizowany przez Towarzystwo Krzewienia Kultury Fizycznej. Biegną w nim dzieci i dorośli na różnych dystansach. W biegu głównym zwyciężył w tym roku Mateusz Rodewald z Wronek, dla którego bieg Hartowo był formą przygotowania do dalszych startów. Promocja ruchu i zdrowego stylu życia miała miejsce nie tylko podczas biegu Hartowo.
Pirat machnie szablą, to startujecie. Kto pierwszy da piątkę piratowi, ale tam na końcu ten zwycięża, dobra?
Piraci fregaty Swimming poprzez konkurencje sprawnościowe zachęcali do przyjścia na basen.
Piraci, fregaty swimming są zawsze tam, gdzie są fajne dzieciaki, a tu jest mnóstwo bardzo fajnych, grzecznych dzieciaków, więc jesteśmy. Bawimy dzieciaki, bawimy się razem z nimi, no i oczywiście zachęca, zachęcamy jako piraci fregaty swimming do tego, aby dzieciaki bawiły się z nami, aby rozpoczęły swoją przygodę z pływaniem.
Uczestnicy festynu interesowali się również zajęciami artystycznymi, mogli tworzyć kolorowe konstrukcje albo poznawać tajniki gry na bębnach. A miejsca, w których w minionym roku gościliśmy najczęściej, to oczywiście Domy Kultury. Przenosimy się teraz do Jędrusia na osiedlu Armii Krajowej.
Oto nietypowa perkusyjna pobudka, która rano w czwartek dwudziestego czwartego października mogła obudzić mieszkańców osiedla Armii Krajowej. Koncert na tarasie Domu Kultury Jędruś to jedna z atrakcji, jaką dla mieszkańców naszej dzielnicy przygotowało Centrum Kultury Koreańskiej. Dziewczyny z zespołu Ty i Ja grają nie tylko na perkusji. Na tradycyjnych koreańskich instrumentach można grać nawet szlagiery Beatlesów, a nawet melodie bliskie sercu każdego Polaka. Tradycyjną muzykę koreańską dzieci z Rataj słyszały zapewne pierwszy raz. Dobrze znają za to K-pop, czyli koreański pop, z jego najbardziej rozpoznawalnym hitem Gangnam Style. Specjalny pokaz K-popu przygotowały dla młodej widowni studentki koreanistyki z Uniwersytetu Adama Mickiewicza.
Nie robimy tego na co dzień. Na co dzień studiujemy filologię koreańską na Uniwersytecie Adama Mickiewicza w Poznaniu, a to jest takie, powiedzmy, a la hobby.
Studentki koreanistyki w czasie Dnia Kultury Koreańskiej w ratajskim Jędrusiu pomagały przybliżyć dzieciom ten daleki kraj. Same kiedyś zainteresowały się Koreą właśnie poprzez kulturę.
Ja powiem szczerze, że na początku zainteresowała mnie popkultura, ale teraz na przykład jestem w zespole Samulnori od roku, czyli bębnów koreańskich i bardzo mi się to podoba.
Ja miałam koleżanki, które pochodziły z Korei i one opowiadały mi wiele o kulturze koreańskiej, także nie byłam zainteresowana popkulturą, ale bardziej e, filmami, może tacy reżyserzy jak Kim Ki-duk, Park Chan-wook.
Kultura jest bogata Korei, to nie jest tylko K-pop, to nie jest tylko ta kultura współczesna, ale też tradycyjna. Myślę, że dużo osób, które jeszcze wcześniej, zanim ten boom K-popowy się zaczął, interesowały się, zaczęły studia filologii koreańskiej, to właśnie może były zainteresowane tą kulturą tradycyjną.
Dzieci, które przyszły na Dzień Kultury Koreańskiej, mogły przebrać się w koreańskie stroje ludowe oraz poznać sztukę malowania na wachlarzach. Dowiedziały się także co nieco o taekwondo, koreańskich bajkach, mitach i symbolach narodowych. Koreańskie pozdrowienie dla mieszkańców Poznania może wydać się zbyt trudne, ale warto spróbować je zapamiętać.
네, Poznan 시민 여러분, 어, 찾아가는 한국문화 프로그램에 많은 참여 부탁드립니다. 감사합니다.
W grudniu nasza kamera towarzyszyła koncertowi piosenki zaangażowanej, który uświetnia rocznicę wprowadzenia stanu wojennego w Polsce.
On natchniony i młody był, ich nie policzyłby nikt. On im dodawał pieśnią sił, śpiewał, że blisko już świt. Świec
Starsi ten dzień dobrze pamiętają, dla młodszych jest faktem z podręcznika do historii. trzynastego grudnia, dzień wprowadzenia stanu wojennego w Polsce. O dacie tej pamiętają także mieszkańcy Rataj, przede wszystkim ci, którzy każdego roku przychodzą do Domu Kultury na Skarpie na koncert piosenki zaangażowanej.
Wyrwij murom zęby krat, zerwij kajdany połam mach, a mury runą, runą, runą i pogrzebią stary świat.
Koncert piosenki zaangażowanej na Skarpie organizuje Leopold Twardowski, muzyk, który piosenki Jacka Kaczmarskiego, Przemysława Gintrowskiego i innych bardów Solidarności śpiewa od ponad trzydziestu lat. Do wspólnego śpiewania i grania zaprasza także innych artystów. W tym roku na estradzie Skarpy pojawili się Katarzyna Stroińska-Sierant oraz Jarosław Sierant.
Myślę, że piosenka zaangażowana to jest pamięć jednocześnie też o tych, którzy nie doczekali wolnej Polski, pamięć o tych, którzy doczekali, ale potem szybko odeszli. Być może zdrowie mieli już nadwyrężone. Tym właśnie zaangażowaniem się.
Jest to taka z jednej strony retrospekcja wydarzeń sprzed wielu lat, a z drugiej strony symbol tego, żeby mimo wszystko nie stawiać tych murów i nie dzielić się. W tej wolności te podziały są absurdalne i dążmy do tego, żeby chociaż w ten sposób symbolizować jedność w narodzie.
Na koniec naszego programu wiadomość najnowsza, ale też niestety najsmutniejsza. W momencie, kiedy zamykaliśmy to wydanie Kultury pod ręką, doszła do nas informacja o śmierci Jerzego Golferta, wybitnego artysty, który przez ponad trzydzieści lat był związany z naszą dzielnicą. Pan Jerzy szefował zespołowi muzycznemu Wrzosy, z którym przygotował dziesiątki muzycznych programów, w trakcie których bawili się młodzi i starsi mieszkańcy Rataj. Był legendą poznańskiej operetki, kompozytorem, aranżerem, solistą. W najbliższym wydaniu Kultury pod ręką postaramy się Państwu przybliżyć jego sylwetkę.